Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzimy do was siedem Second Challenge, czyli inaczej Challenge siedem sekund. Mam tutaj dziesięć kartek z pytaniami i wyzwaniami. Każdy z nas losuje po pięć i każdy z nas walczy do pierwszej skuchy, czyli jeśli odpowie źle na swoje pytanie bądź wyzwanie, jego pytanie przejmuje przeciwnik i oczywiście ma zero punktów. Raz, dwa, trzy. Tyle samo, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Tyle samo. Raz, dwa, trzy. Ja. Wymień trzy teksty na podryw z mojego pierwszego filmu. Czyli z mojego, ze swojego. Czy wierzysz mi od pierwszego wejrzenia, czy masz może mapę, czy zostaniesz moją dziewczyną? Cztery sekundy. W końcu go nagrywałem, to wiem. <laughs> Dobra. Ja mam jeden punkt. Z tych.
Wymień pięć ras kotów.
Start.
Kot brytyjski krótkowłosy, Maine Coon, syjamski, syryjski.
Stop. Za późno. Dobra. Teraz ja. Pięć było?
Pięć.
Pięć było. Siamski, perski, syberyjski, brytyjski, krótkowłosy, Maine Coon. Sześć sekund. Zmieściłem się. Dobra, mam dwa punkty. Kto teraz losował? Ty.
Ja. Teraz ty.
Ty, to teraz ja. Wymień pięć miast leżących nad polskim morzem. Aż pięć?
Pięć.
Dobra. Ustka, yy, Sopot, Władysławowo, yy, Mielno. Za późno. Zero. <laughs>
Teraz ja. Wypij garnek wody.
Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze nie. Start. Stop. Nie, nawet połowy nie ma. Pierwsze. Wymień pięć gatunków roślin. Chryzantema, bratek, róża, narcyz, żonkil. sześć sekund. Trzy punkty. Dobra, teraz ty.
Narysuj konika polnego.
Proszę bardzo.
Nie umiesz rysować.
Rysujemy, proszę bardzo. Czas start.
Tylko tak, żeby było wiadomo, co to jest.
Nie, nie umiem rysować nawet.
Stop! Już nie ma. Już nie ma. siedem sekund minęło. Nie, no to nie jest konik polny. No nie, czy ktoś z was rozpozna, że to jest konik polny? Bo ja nie. Dobra, teraz ja. Nie patrzę. Wymień pięć marek samochodów. O! Przynajmniej coś normalnego pierwszy raz. Fiat, Mercedes, Citroen, B M W, Audi. Trzy sekundy. Od razu widać, że facet.
Szybko, poszło.
Hmm.
Ustań siedem sekund na jednej nodze.
Jak?
Ustań siedem sekund na jednej nodze.
A, ustań siedem sekund na jednej nodze. Dobra. Stajesz, stajesz przed kamerą. Start. Teraz ja. Teraz ja. Zrób dziesięć przysiadów. O kurczę. Tego nie chciałem.
Start.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Stop! Teraz ty, tak? Losuj.
Zrób dziesięć pompek.
O, to toś pięknie, to pięknie. Może się z kogoś przynajmniej teraz pośmiejemy. Start. To nie są pompki! Nie tak! Nie tak, to nie są pompki! Teraz ja. Ile nóg ma pięć koni, dwa psy i trzy ptaki? Czas start. pięć, y, dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści cztery. sześć sekund. Pytanie pozakonkursowe dla ciebie, bo i tak przegrałaś. Ile nóg ma pięć koni, dwa psy, trzy ptaki i pomnóż to razy jednego węża?
Ile co ma?
Ile nóg ma pięć koni, dwa psy, trzy ptaki i tą ilość pomnóż jeszcze ilość razy nóg jednego węża. Wąż według ciebie ma nogi?
Nie, nie ma nóg.
No to ile?
Myślę.
Nie, ta matematyka twoja mnie naprawdę zabija. No zero!
Zero.
No zero! Jak pomnożysz trzydzieści cztery razy zero, to jest zawsze zero.
Zero.
No.
Zero.
Dobra. Dobra, kończymy to. Na razie. Cześć!